Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej może serii, na pewno z jakiejś dodatkowej nowej serii na kanale, którą będzie EA FC 25, czyli można powiedzieć, że FIFA 25, którą sobie będziemy klikać. Ja mam ją z tam jakiegoś abonamentu, który jest na EA czy coś tam, więc mam jakieś, że tak powiem, dodatkowe, nie wiem, FIFA Pointsy, które w sumie tak patrzyłem, to sobie wydam od razu na jakąś paczkę, która ma jakieś niewymienne karty, bo nie mam żadnych, że tak powiem, a na kwadracie się otwiera, okej, dobra. Nie mam żadnych tam, powiedzmy, kart, ani składu, ani nie mam też, szkoda mi pieniędzy, żeby ładować w to FIFA Pointsy, więc otwórzmy sobie takową paczkę, zobaczmy, czy coś ciekawego tu będzie. Chyba jest jakaś babka, jakaś napastniczka z Anglii, nie wiem, co to jest. Coś dobrego może? Aston Villa. Złota karta 8-5. Okej, dobra. Niewymienna. No to coś mamy, nie? Ja będę w miarę montował to. One są tak niewymienne, wszystkie są. Okej, dobra. Mamy tu jakąś ekipę. Dobra, ja wiem, przecież ja grałem. A nie, dobra, nie wiem, jak działa zgranie, ale trudno, dobra. Na razie sobie w ogóle... Jak się wymieniało piłkarzy? Zamiana. Aha, dobra, zamiana. Dobra, dobra. Dobra, wyślę go do klubu. O. Dobrze pamiętałem. Dobra, to mamy jakiegoś Leno z Premier League. Dobra, damy radę, nie? Napiszcie, czy ten skład wygląda dobrze na papierze, czy chujowo. Raczej chujowo, nie? Ale ja jeszcze mogę sobie tym menadżerem, co? Jest jakaś menadżerka? Zmień menadżera. No zajebiście to. Dobra, <laughs> tak i w ogóle jako pierwszy strój mi wyskoczyła Polska, więc musiałem wziąć Polskę, wiadomo, nie? Dobra, gramy. Fajna muzyczka, ale mógłby się już mecz zacząć.
Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie.
Jezu, jak głośny jest ten komentator.
Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek.
Dobra, pyk. Dobra, jak się teraz gra w tę gierkę?
Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane.
Pyk, dobra.
Witam Państwa Tomasz Smokowski, a ze mną komentuje Jacek Laskowski.
Dobra.
Ach, te emocje i nadzieje towarzyszące pierwszemu meczowi sezonu Division Rivals.
Dobra, lecimy. O Jezu, ale mam dziwną tą.
Nic tak nie smakuje.
Ale mam dziwną kamerę.
Biorąc pod uwagę renomę obu drużyn, możemy mieć wysokie oczekiwania.
No, ale renomaty.
Halo, witamy! Kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
No, przywitać?
Jacku, dziś przed nami wydarzenie bardzo rzadkie.
No nie, świetnie.
Debiut nowego klubu w profesjonalnej piłce. Zdarzyło ci się już komentować takie spotkanie?
Tu mam renomę czy debiut?
Przyznam, że nie, ale bardzo się cieszę z tej możliwości. To będzie ciekawa okazja, żeby się przekonać, jak założenia trenerskie przekładają się na rzeczywistość.
Dobra.
To jest zespół zbudowany od zera.
Ej, Mów za siebie, kurwa, Smokowski.
Pola.
Dobra, lecimy tutaj. No i on co? I strzał.
I strzał na...
Dobrze, pyk.
Stanowczo teraz przejmuje piłkę w groźnym miejscu.
A no biegnij, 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 biegnij. Kurde no. Dobra, no nie. Musiałem się podrapać po nosie.
To bywa zgubne w tej grze.
Gabriel Jesus.
A to może lepiej. Dobra. Co?
No to chyba musi być czerwona kartka, proszę Państwa.
Co? Jaka czerwona kartka?
Strasznie to wyglądało. Co zrobi sędzia?
Czerwoną kartkę dostałem. O kurwa. <laughs> To zajebisty pierwszy meczyk, nie? Dobra, łap tę piłkę, kurwa.
To była interwencja do statystyk.
Ej, no to nie było na czerwoną, nie? Było? <laughs> Było na czerwoną, co myślicie?
Podanie przejęte. Dobra decyzja.
Dobra, biegnij.
Wypieszczone podanie.
Lecimy.
Świetnie. Może być okazja.
Lecisz, laska. Ty! No ale wyjebała w to.
Nie do wiary. Tylko bramkarz do pokonania.
No, to był dobry ślizg, a nie to, co przed chwilą, nie? Dobra, pyk.
Czy będą prowadzić?
I, no nie, no jak ty w to strzeliłeś?
Broni, lecz to nie...
Na drugą stronę, zajebiście. No prawie zajebiście. Dobra, on wybiegł, ale to...
Mają teraz out.
Ale dla niego, dobra. Dobra, Bailey, pięknie.
Teraz z piłką Gerard. Aj, piękna to była parada!
Ajajaj, ale zakręcone. Zakręcone było. Di Maria ma tylko jedną nogę, więc będzie biegł sobie... Tak, fajnie, że to jest napisane, chociaż on też ma tylko jedną nogę, no to trudno, to Di Maria będzie biegać po lewej. I możemy wznowić meczyk. I pięknie. Bo sobie wyłączę tego komentatora, wiecie, bo <laughs> mnie tak wkurwia ten Smokowski. Ja nie wiem, co to jest w ogóle za pomysł, że oni do komentowania gry
Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję.
sportowej wzięli gościa, który w życiu nie skomentował chyba żadnego meczu, nie? Rozumiem, że to jest tam niby dziennikarz sportowy, tak, ale no... Dziennikarz? Nie wiem, czy w sumie dziennikarz, no. No jest związany z piłką nożną, ze sportem i w ogóle, nie?
Brąz.
Kanałem nawet sportowym kiedyś był przez chwilę, ale no...
Bailey.
O Jezus. O ty! No przecież tam faul był, panie. No, ale no, czy on się nadaje do komentowania meczy?
I Merino. Piękne podanie.
Ni chuja.
Będzie ciekawie. Poszedł do piłki.
No, ładnie strzelił.
Urwał się obronie. Gol! Strzela pierwszą bramkę w tym meczu.
Gimenez mi strzelił bramkę, kurde. No dokładnie, niepotrzebnie, bo mamy świetny zespół w obronie. Poza tą jedną bramką, no to my sobie bardzo dobrze tu radzimy, moi drodzy, nie?
Guti. Teraz stworzył sobie szansę.
Dobra, dalej, lecisz.
Uwaga! No i mamy bramkę!
Pięknie, zajebiście. Okej, jak na pierwszy meczyk, to remis mi pasuje.
I kończy nam się ten mecz.
Zajebiście, zajebiście. 452 monety on ma.
I Jacek Laskowski.
Okej.
To spotkanie rozgrywane jest w ramach Division Rivals.
Bernardo Silva ma, tak?
Wszyscy czekali na to emocjonujące.
I Gerardo Moreno też ma. Okay. Ten kurde ziomek, ten Putkiro, co go mam, to jest mega mocny ziomek, ty.
Daly. Interwencja skuteczna. Przejęcie piłki.
Ta obrona też ładnie czyści, okej.
Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą?
Dobra, lecimy.
Dobrze teraz.
Dzieci drogie.
Będzie okazja. Gdyby nie ten blok, mogła być bardzo groźna wrzutka.
O Jezus. Nie wiem, czy tu wrzutki są groźne. Dzisiaj już.
Przechwyt. Znowu mają piłkę.
Były kiedyś w 14, ale...
Dobra piłka na dojście.
O Jezus, strzel!
Piłka wciąż w grze po tej interwencji.
Pięknie, kurwa, pięknie.
Dobitka i gol!
Bailey, pięknie.
Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu.
Aj, ona zamiast wchodzić, to ten. Ona się cofnęła, laska. No biegnij.
My tu wysoko ich presujemy w ogóle. O kurwa.
Warto się czasem postarać, przycisk...
Będzie?
Moreno!
Będzie? Czy to spalony?
Proszę Państwa!
<laughs> Haha, kurwa, pięknie. <laughs> Dobrze, zajebiście.
Dobry wieczór, Szanowni Państwo, serdecznie wszystkich Państwa witamy.
Czas je... Kurwa, wyłączę go. Obiecuję.
Ten gracz ma duże szanse, by dziś poważnie wpłynąć na końcowy wynik, nie sądzisz?
O nie. O Jezu.
Te dwa gole w ostatnim meczu pokazują, z jakim talentem mamy do czynienia.
O dobra.
Dzisiaj też na pewno będzie
O!
Mamy bramkę! Lucy Bronze!
Kurwa! Dobra, co do lasek, to już tam ja nic nie mówię, nie?
Otworzył nam się wynik, jest 1-0.
Z rożnego bramka już. Ja pierdolę.
Leon Bailey. Ładna, ale już na posterunku mamy kolejne ogniwo linii obrony.
O Jezu, no ale po co ja się tak rozpędzam?
Przerywają tę akcję. Szansa teraz na wyrównanie!
Zajebiście. Dobra, wychodzenie bramkarzem OP.
Przechwytem. Przesuwają akcję bliżej pola karnego. Piłkę zgarnia Ferran Torres.
Aj, dobra, i znowu będzie teraz...
Kapitalny blok, było groźnie.
A nie, nie będzie rożnego.
Daly. Sędzia stosuje korzyść. Tylko czy to teraz wykorzystają? Nie przeszła teraz piłka po dośrodkowaniu.
Jasne, że tak. Jasne, że nie. Mena on ma tam, czy mi się wydaje?
Piłkę zgarnia Ferran Torres. Świetnie teraz zablokowana próba dośrodkowania.
O Jezu, dobra, zajebiście.
Co teraz zrobi Gerard Moreno? Gerard Moreno!
O kurwa, ale było close.
Trzeba było się teraz wykazać, bo to...
na treningach. Pewne rzucenie się do boku i niebezpieczeństwo zażegnane.
Robimy tak, na krótko.
Postanowił strzelać.
Aj, aj, aj.
Nie ma gola! Świetna interwencja!
Dobra, dobra. Jeszcze raz.
Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. Pudło, proszę Państwa.
Aj. No.
Zagrożenia nie było.
Szkoda. No dobra.
Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak.
O nie, o nie, o nie. Pierdalaj. Spiżdżaj. Do widzenia.
Wychodzi na pozycję.
O, pięknie. No nie, no już gorzej.
Udało się przejąć piłkę.
Do widzenia, halo.
Wciąż może być ciekawie.
Nara. Cześć, o nie.
Teraz, co za sytuacja!
Ja pierdzielę.
Aj, pięknie!
No dlaczego to nie podaje od razu tej piłki?
Szukają okazji, budują akcję, coraz bliżej podchodzą pod pole karne.
Dobra, zajebiście. O nie, tak?
Ale cała akcja kończy się stratą piłki.
Dobra. O nie. Dobra, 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 dobra. Pyk.
Gerard Moreno.
Dobra, biegniemy, biegniemy.
Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach.
Oho.
Do regulaminowego czasu gry doliczamy minutę.
Zajebiście dograne.
Jeszcze jeden, ostatni zryw.
Dobra, czyli teraz stracę bramkę. O nie. Dobra.
Walczą do końca o wyrównującą bramkę.
Zajebiście.
I to tyle, koniec meczu.
Kurwa, wygrałem to, dowiozłem ten mecz. O Jezu, ale to było kopanie się po czole już pod koniec, nie? Ale wygraliśmy mecz po kurwa rzucie rożnym. No dobra. To dajcie znać, moi drodzy, jak wam się podobał pierwszy odcinek z FIFA. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, to zachęcam do stawiania suba, łapki w górę i komentarza. No i co? Widzimy się już w następnym, jeśli będzie wam się chciało to oglądać. Trzymajcie się i cześć.